Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z testowania mapa. Dzisiaj Bolusiowo 1993. Przetestujemy sobie tą mapę. Akurat się zrespiłem tutaj przy jakimś, no przy GS-ie, no tutaj trzeba powiedzieć. No i sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, kto jeszcze nie ma. No i nie ukrywam, że po prostu dla mnie to by było bardzo ważne, także jeżeli moglibyście to zrobić, to byłbym wdzięczny. Jeżeli chcecie sobie kupić takie na przykład słuchaweczki, jak mam, albo troszeczkę inne, to zajrzyjcie w link w opisie, bo tam czekają na was promocje od SteelSeries właśnie w tym linku. Także zajrzyjcie, może coś wam się spodoba, akurat teraz niedługo święta, to wiecie, tam możecie sobie coś kupić, ale jeżeli nie, no to nie, ale zobaczyć zawsze możecie, tak? Słuchajcie, zrespiłem się w tym oto miejscu. Cóż chciałbym nadmienić na pierwszy rzut oka, co zauważyłem na tej mapie. Słuchajcie, odpaliłem tego save'a już chyba czwarty raz albo trzeci, bo cały czas mnie wypierdzielało grę. Po prostu gra się crashowała, więc nic się nie dało zrobić, więc od razu to jest minus dla mapy. Cóż tu mamy przy GS-ie? No nic, no dobra sprawa, za GS-em <laughs> też w sumie nic. No to jest mapa Boćkowo 1993, także 93 rocznik, więc raczej w stylu 93, no tutaj to tak w miarę... No, raczej w miarę to wygląda, wiecie, to było 29 lat temu, zaraz będzie już, kurde, w sumie 30 lat temu. Przejdźmy sobie tutaj, prawdopodobnie jest sklep, no taki w stylu lat 9... O, tu już widzę mankamenty. <laughs> O, teksturki, coś tu nie tak jest. Ale tak to niestety jest. Co tutaj mamy? Tutaj prawdopodobnie sklep, tak? Spółdzielnia Kółek Rolniczych w Boćkowie. No wygląda tak jak lata 93. Tu jakiś coś tutaj, kurczę, naprawa jakaś trwa, widzę. Tu możemy sobie zakupić, ok, zwierzęta. No tu teksturki, no to pozostawiają wiele do życzenia. Ale ogólnie klimat tak lat 90. Jest w miarę. No prawdopodobnie sklep, tak jak to było, kurczę, w 19. Pochodzimy sobie, sprawdzimy też te pola. No pola, no to samo co w 19, tutaj też w 19 i wiadomo, praktycznie to samo co... Nie wiem, jak to było w poprzednich farmingach, kiedyś grałem na Boćkowie w 11, w farmingu 11 i powiem wam, że to trochę w ogóle chyba inaczej wyglądało niż 19 i teraz tutaj, no z tego co pamiętam, może to było trochę inne Boćkowo też, nie? Tutaj co my mamy? Tu mamy rów, płynie rów, no to samo co w 19, tutaj pewnie pole do pobudowania gospodarstwa. Ja tutaj oczywiście zrobiłem sobie gospodarstwo w 19, jak dobrze pamiętacie, na serii Brajan na wakacjach. Tutaj się na tej mapie seria zaczęła. Pola to samo praktycznie, troszkę może lepszy klimat niż 19, wiadomo, 22 trochę inaczej to wygląda, zaraz wszystko przyjrzymy, to się dowiemy. Te drzewa ogólnie w 22 Moim zdaniem lepiej wyglądają. Co tutaj mamy? Pole jakieś. No tu też pole. I pewnie tutaj już jest koniec. Koniec mapy, tak? Aha. Aha! Tak to jest zrobione, proszę ja was. Jak chcecie, możecie sobie nawet i tu pole zrobić, możecie wyjechać. Czyli tutaj jest tak to zrobione, że po prostu no nie ma tej ściany takiej, wiecie, niewidzialnej, tej kolizji, kurde, że nie można wyjść. To trochę na minus oczywiście. Aczkolwiek już do tego się nie będę czepiać. Wiecie, ja to wszystko sprawdzam z punktu widzenia gracza, bo jestem graczem, nie jestem twórcą map. Także ja sprawdzam to z perspektywy gracza po prostu. Ja sprawdzam, żebyście wy nie musieli sprawdzać <clears throat> i marnować sobie miejsca na dysku. Wiadomo, zawsze można usunąć, ale po co sobie marnować czas, jak możecie obejrzeć w kilka minutek u mnie i przekonać się, czy akurat warto pobrać tę mapę i warto na nie pograć. Od razu mogę wam powiedzieć, że nie warto. No bo zaraz zresztą zobaczycie. Pola ogólnie, to Boćkowo, kurde, powiem wam, w 19 i 22 to jest takie bez życia, to i tak jest jakiś pewnie marny konwert, z tego co, na pewno to nie jest od Boćka. Tak, na pewno to nie jest od niego, bo on jakby to zrobił, to by to naprawdę było <laughs> kozackie, nie? Także to jest jakiś marny konwert po prostu. Tutaj to pole akurat mnie zawsze zadziwiało, takie trochę dziwne, ale może tak ludzie robią, że to jest, nie wiem, bez miedzy, tak. No powiedzmy, że to takie się czepiam bardziej szczegółów. Tu przechodzimy... O, poczekajcie, bo tego tutaj nie wiem, czy to było... Oj, chyba nie. W 19 tego przejazdu już tu chyba nie było, tu był Firend, tu był koniec. A tu mamy rzeczkę, która płynie. Znaczy rzeczkę, no taką, no rzekę w sumie, takie jezioro, no, rzeka bardziej. To jakieś mniejsze pole, tu mamy jakieś graty, co daje takiego klimatu. Ktoś po prostu wywiózł samochodem, nie? Tak nieładnie się zachował. Cóż, tu pole z kukurydzą. O, no i tutaj już ładnie to wygląda. Tu jakieś pole, tak klimatycznie, góry, doliny, fajnie, fajnie. Podoba mi się, to mi się akurat podoba. Tu fajny klimacik, koło lasu, pole. To jest zajebiste. No, tutaj muszę powiedzieć, że to mi się podoba. Ja od razu mówię wam, że testuję tę mapę razem z wami. Bo jaki by był sens tego, żebym to najpierw przejrzał i później dopiero nagrywał. A tak to wszystko na bieżąco wam pokazuję i sam również sprawdzam. Także to mi akurat się podoba, nie? Ten klimacik tu. Tutaj kolejne jakieś pole, zobaczmy, dokąd ta droga prowadzi. Ta droga prowadzi koło tutaj tej rzeki. Tak? Yeah, that's right. Więc tu jest klimat fajny, pole przy rzece. Tak, powiem wam, że klimatycznie. Akurat w tym miejscu jest ten klimat polski, który mi się podoba. Tutaj mamy polną drogę, która prowadzi do drogi głównej.
Jakaś duża łąka. Sprawdźmy sobie ogólnie minimapę, jak wygląda ta minimapa. Minimapa nie jest zbyt duża. Sprawdźmy, jak pola się kupuje. Ogólnie włączmy sobie chudy. Włączmy sobie tak. Jesteśmy tutaj na łące. Ja pokazuję. Dobra, jesteśmy na łące, czyli mniej więcej dobrze nam to pokazuje, tak? Jesteśmy na drodze, to jesteśmy... PDA jest dobrze zrobione, ok. Kupujemy sobie łąkę razem z lasem. Tutaj mamy kolejną łąkę. Tutaj... No, tutaj coś ten... Tutaj jakieś takie miejsca, nie wiem do czego. Tam później na górę też przejdziemy. No pola ogólnie są wykonane, ok. Z tego co widzę, można nawet sobie kupić tutaj. To jest pole czy droga? Pole chyba. Las możemy sobie kupić, ok, fajnie. Dobra, spoko. Zaraz przejdziemy tam też dalej. Przejdźmy sobie tutaj, jak to wygląda. No to jakiś taki zajazd możecie sobie z koleżką, wiecie, BMKami postać, pogadać, papieroska zapalić. Nie ma problemu, tak jest, no... O, skurwesyn. Już myślałem, że po wszystkim. Tutaj, o skurwesyn. Tutaj to zakończenie, no takie troszkę liche. No, tu powinno być jakiś ten, wiecie, taka kolizja, nie? Że nie można przejść, po co to na to patrzeć. Ale dobra, tego się nie będziemy czepiać. Nie ma problemu. Łąka jest dosyć duża. Takie stare PGR-y, nie? Tutaj wjechać jakąś taką wykaszarką, pokosić to. Także okej, no to no, powiedzmy, że spoko. Tutaj tego klimatu brakuje, tak kurde, te dwa drzewa, no nie wiem, tak, tak jakoś pusto, no, ale tu mogę się czepiać, może po prostu tak czasami jest. Więc tego się aż tak mocno nie będę czepiał. Łąka, no nie wiem, jakoś tak kurde, powiem wam, że brakuje jakiegoś bagna, jakiegoś, no, wiecie, no czegoś tutaj brakuje. Ale powiedzmy, że nie wszystko musi być zawsze tam jakoś kurde bagna i tak dalej. Czasami przecież jest pusto. Jakieś pagórki takie, no to tylko tyle, jakieś takie porobione, to niepotrzebne, bo to zobaczcie, jaka to jest duża góra, jak to kosiarko wjechać. To widać, że ktoś w Giants Editorze chyba po prostu ciachnął do góry teren i tyle. I lekko wygładził. Ale to takie powiem wam, że no mi to się za bardzo nie podoba. Tutaj tak, koło lasu. Dobra, zobaczmy te wszystkie pola, jak to wszystko się prezentuje od początku. No tu jest pole, tu jest kolejne pole, tu jest kolejne. No to jest akurat spoko. No ten klimat, tutaj w tym miejscu powiem wam, że klimat mi się podoba. Co to? Tutaj to... Coś tam ku czci poległych. No to fajne, to okej. Spoko, także... Ku czci poległych. Teraz tak, tutaj te pola też są... Okej. No, o, a co tutaj? O! A, my tu dotarliśmy, dobra. Czyli jesteśmy tu, to łąka to znamy. Tutaj ten las znamy. Jak ktoś grał na... O, tam zaraz przejdziemy, tam zaraz przejdziemy, bo tam jest rozwinięta mapa. To nie to samo co 19, coś tu jest rozwinięte. Tutaj stacja. A, brakuje tych tekstur, to brzydko wygląda.
Taka czarna dziura, nie? Ale ogólnie stacja w fajnym klimacie, starym takim. Także spoko, no to jest spoko klimat, tylko że te teksturki można by było poprawić i w ogóle już by było git. Tu łąka też, o, łąka koło sklepu, podoba mi się. Zaraz przy rzece. To jest git, fajne, fajne. Lasek, lasek, lecimy dalej. Tutaj ta droga chyba, co byliśmy. Łąki, mamy pola. No i lecimy dalej. Tutaj co mamy? Tutaj to jest, co tutaj jest? Taki po prostu wjazd chyba. No i tutaj już brakuje tej kolizji, tutaj jakieś budynki takie bez tekstur. No co za ładnie nie wygląda oczywiście. Ale to już też tak można to pominąć, powiedzmy, że tu jest... A skurwesyn, jak on pojechał. O, bleć. Bleć. A może nie będę wymawiał takich słów, nie będę po rosyjsku tu rozmawiał. Pola, tak, pola. Tutaj akurat tego klimatu wydaje mi się, że troszeczkę brakuje. No tak jakoś pusto, tak, za dużo przestrzeni, no. Wiecie, o co mi chodzi, no po prostu za dużo przestrzeni. Tutaj, no też tak, tu mi się nie podoba, po co tutaj taka kurde miedza, no. Nie podoba mi się to, tak jakoś za pusto. Tu kwiatki, kwiatków napierdzielone. Tu, o, tu przez pole, tekstura. No i widzicie, no i to jest właśnie powód na przykład, dla którego nie grałbym na pewno na tej mapie. Miejscami klimat jest fajny, ale to nie wszystko. Dobra, przechodzimy sobie teraz tak dalej tutaj. Mamy drogę przez las. I tu już nie było tego w 19. Tu dojazd do łąki. Tutaj co można sobie gospodarstwo pobudować. Ogólnie wszędzie chyba można. No i przejeżdżamy, wjeżdżamy do jakiejś wioski. No widać, że to mapa niedokończona. Oj, sorry, bo wolno mikrofon. Mapa niedokończona, ale zamysł fajny. To jakieś takie gospodarstwa, spoko to wygląda. Cyk. No i okej, fajnie, fajnie to wygląda. Tak, no po polskiemu wam powiem, tak? Kurde, no. Ma to klimat, nie ma co gadać, ma to klimat. Taka droga, no fajnie, fajnie, fajnie to się prezentuje, tylko widać, że niestety niedokończone. Ale tutaj, no naprawdę mi się podoba. Klimacik jest, tylko że widzicie, no. Troszkę niedokończone, mi się wydaje, że może ta mapa też komuś uciekła. Ktoś się wydał. O, tu fajnie. Ho, ho, ho. Kukurydza, zobaczcie, pole z kukurydzą i to z fajnym klimatem. Takie na mniejsze maszynki, takie boćkowo. Łąka wśród tutaj. No klimat zajebisty, nie ma co gadać. Spoko, no nie będę oszukiwał, podoba mi się. Tu droga, wyjeżdżamy też tak wąsko, fajnie kombajnem, nie wiedziecie. No nie ma opcji. Chyba że jakimś małym. Bez headera. Jakieś tutaj gospodarstwa takie. No, nawet okej, tylko że kurczę, to jest niedokończone, tak jak widzicie, i to tak kurde trochę psuje. Tutaj niedokończone nic nie ma. Tu jakieś pola.
Ale powiem wam, że no ma potencjał ta mapa, tylko widać, że jest po prostu niedokończona, ktoś ją wydał, albo ktoś ją ukradł. Ukradł, ktoś się nie bał i no. I co? I wszystko. I zapierdzielił. Także tutaj też pola, tutaj co, pewnie można się pobudować. No ale to gdzie to się budować na takiej mapie, jak to? Po sąsiedzku można też grać, tu też się można pobudować. Teren zajebisty. Tu też się można pobudować. Takie kurde, tych pól dużo. Ale spoko, no teren jest. Rów jest zrobiony. Błoto, wody nie ma, susza. Te budynki tak nastawiane. Tu jakiś sklepik. Można wejść? Można. Można do sklepu wejść sobie, zobaczcie. Wszystko można przejrzeć. No fajnie. No, tylko że niestety, tak jak mówiłem, niedopracowane. Spółdzielnia kółek rolniczych w Boćkowie. Tu też pewnie, kurde, o widzicie, też spoko klimat taki stary. O, a tu to się zadziało. Bizon w tym, bizon w ziemi. Cmentarz wraz z kościołem, też spoko, tylko tekstury. No to by fajna mapa była, tylko żeby była dokończona. Tu jakaś stara stodoła, puszczona. No i tu koniec. Koniec mapki. Tutaj co? Też, o kurde, jakiś opuszczony. No klimat, kurde, jest, ma troszkę klimatu. Tutaj jakieś, zobaczcie, takie gospodarstwa. Tu też coś można zrobić. Tu też jakaś droga. No, ogólnie jaka moja ocena mapy, wam mogę powiedzieć. Szczerze. Szczerze powiem wam tak, ocena mapy jako już miejscami mi się podobało. I no ciężko było raczej na tej mapie grać. Zobaczmy, ma to w ogóle jakiś skup? Tak, oczywiście, że nie. Także ogólnie no zagrywalność, no to daję tak, no zagrywalność no to mogę dać 2 punkty, bo powiedzmy, że sobie tam trochę pogracie. Za co? Za tutaj za klimat, wygląd mapy. No, zważając na to, że czasami miejscami mi się podobała, też kurde nie ma tych kolizji, no jest niedopracowana jak na te standardy farminga. Niestety. Nie wiem, po co ludzie wydają takie w ogóle mapy, nie? Po co to kurde takie coś wydawać? Więc ja daję za taką grywalność mapy, a nie grywalność, za wygląd ogólnie, no grywalność też można powiedzieć. Nie wiem, dobra, 4 daję. Za wygląd, bo miejscami mi się kurde tutaj podobało. Ale tak ogólnie, taka ogólna ocena mapy, wiecie, w skali od 0 do 10? Myślę, dam 3. No, 3 na 10, bo sorry, ale no te trójka to jest tylko za to, że no miejscami mi się podobało i naprawdę ta mapa miałaby potencjał, jakby była dokończona, nie? Można było na niej fajnie grać. Tutaj mi się podoba ta droga, spoko jest to zrobione z takim klimacikiem. Fajnie, nie? To jest okej, ale no wygląd to nie wszystko, trzeba też na tym No, żeby się po prostu dało grać na tym, tak? Także o to mi chodzi. No to więc moja ogólna cena 3 na 10, wasza może być inna, to jest po prostu zwyczajnie moja opinia na temat tej mapy. Ja na niej bym nie grał, wiecie, tak po prostu save'a bym sobie nie zrobił, bym na niej nie grał, po prostu nie jest to mapa grywalna, nie da się na niej grać, tak, no tak jak widzicie. Także słuchajcie, no to było raczej na tyle, nie wiem, co tutaj wam jeszcze pokazywać. Raczej nie ma co. Także dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, suba, wpadnijcie na Instagrama i zajrzyjcie do opisu, bo tam możecie, kurczę, kupić sobie takie słuchaweczki jak ja. I zobaczcie promocje, bo może was coś zainteresuje, bo są fajne. Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Także na razie.